Tam sobie Kolendowicz się poradzi, ale całkiem się przyjemnie patrzy.
I w pierwszej minuty numer 77 Valentin. Numer 28 Linus. Numer 68 Daniel. Numer 4 Leo. Numer 32 Leonardo. Numer 10 Adrian. Numer 21 Żao. Numer 8 Fredrik. Z numerem 7 Rafał. Numer 11 Kamil. Numer 9 Eftimis. I 12 zawodnik Pogoni Szczecin, granatowo-bordowi kibice. I popatrzmy na ławkę rezerwowych, a tam Krzysztof Kamiński, Dimitros Keramitsis, Marcel Wędrychowski, Jakub Lis, Kacper Łukasiak, Wojciech Lisowski, Olaf Korczakowski, Patryk Paryzek i Kacper Smoliński. Granatowo-bordowa kadra kierowniczo-trenerska, trener.